Cześć moi drodzy, z tej strony Marta i witam was ponownie w Paper Please. Miałam trochę przerwę w nagrywaniu, ponieważ miałam różne zawichrowania w życiu i psychiczne i dalej to trwa, ale powoli wracam na właściwe tory. Także skończyliśmy na tym, że ostatecznie udało nam się wpuścić tego zakonnika, który uratował nas dupę przed wywaleniem z roboty, także tak, dobra, tutaj mamy poszukiwanych, tutaj mamy właśnie te podstawowe zasady, muszę sobie przypomnieć. Petenci muszą mieć paszport, wszystkie dokumenty aktualne, obywatele dowód, cudzoziemcy zgoda na wjazd, pracownicy muszą mieć zezwolenie, zakaz posiadania broni i kontrabandy, dyplomaci muszą mieć pełnomocnictwo, cudzoziemcy muszą mieć kartę identyfikacyjną. Dobra, to jest najnowsza zasada. I dobra, no to co, lecimy. Let's go. Która jest godzina? 13:12. Jedziesz z tranzytem, a ile? Kilka dni to 2 dni? No niech będzie, dobra, czekajcie. O, jego nie ma, nie ma go, dobra. I to jest tak import, Sunkeido, dobra. Założę, że to się zgadza. Tak chcę, tak bym chciała, żeby to była prawda. Dobra, mężczyzna to jest. Martin Moran, dobra, to się zgadza. Tutaj pieczątka chyba też okej. Waga się nie zgadza. Ale on waży... A dobra, tutaj... Dobra, czyli coś przewozi tam na pewno. Powiem wam. Ej, przecież ja tą nagość w opcjach nie ma nic. Widocznie przytyłeś. Chociaż nie widać, czekajcie. Czy ja mogę to? O, tak zrobimy. Żeby nie gorszyć, sorry. Ale... Powiem wam, ugryzłam pieprz. I tak mnie, kurde... Tak mnie pali w mordzie, że... A nie chce mi się wstawać po wodę. Także tego. Dobra, jest wiza wjazdowa. No chyba wszystko jest. Chyba wszystko się zgadza. Także możesz iść sobie dalej.
Znaczy to nie jest tak, że ja ten pieprz sobie po prostu wzięłam, co jest śmiercie. O kurwa, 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 co ja mam z tym zrobić? Co ja mam z tym zrobić? Co? Masz. <laughs> Co to za szajs? Powinniśmy się ewakuować. Z powodu tego maleństwa? Oczywiście, że nie. Po prostu ją rozbrójcie, otwórzcie pokrywę. Żarty. To jest właśnie robota, kiedy wymagają od was coś, co nie jest w waszym zakresie obowiązków i to jest na przykład rozbrajanie bomby. Co mam teraz robić? Aha, po kolei. Przepraszam bardzo. Co to miało być? Mówił po kolei, tak? Czy ja będę musiała to googlać, żeby przeżyć? Okej, to będzie ciekawe. Ciekawy odcinek. Czy uda mi się przeżyć zamach bombowy? Coś mi się wydaje, koleżanko, że jesteś w poszukiwanych. Areszt. W ogóle za tydzień w sobotę macie dzień whisky, także macie powód, żeby się narąbać jak dzika świnia. Znaczy nie to, żeby jakaś świnia chlała alko, ale no. No kurde, widzicie to? Dobra. No chodź, generale, szybciej, bo tu nie ma czasu, tu się moje życie waży. Co to za szajs. I w ogóle w niedzielę, za tydzień, macie 15-lecie Red Dead Redemption, także... No, jest co święto... No on mówił, żeby to przecie... A, jaka ja głupia jestem. Tu jest... Dobra, nie zwróciłam uwagi na to. Dobra. Okej. Udajmy, że tego nie było. Masz. Zamiast się cieszyć, że niegroźną bombę ktoś przyniósł, że w sensie, że jest niegroźna, a nie, że w ogóle ktoś próbował, nie? Tranzyt. 14 dni. No dobrze, to się zgadza, kolego. Ja w ogóle najpierw zobaczę, czy ty nie jesteś... Dobra, nie macie na liście. Dobra, to sobie sprawdzę tutaj. Waga się zgadza, wzrost też, data. Data ok. Dobry wzrok. A jak ja mam to sprawdzić niby? Impor Enkio.
Zgoda na wjazd. To jest, wszystko jest. Czekajcie, ja sobie otworzę tą może mapę regionów i sobie wezmę impor. No dobra, niby się zgadza. Dobra. Leć, kolego. Następny. Jeszcze mi jedna ta wizytówka została. Rok. Dobra, zgadza się, masz to. Czy ciebie nie ma czasem na tym? Nie macie. No dobra. Espinoza James. Dobra, numer tak sobie sprawdzimy. Data się zgadza. Zjednoczona Federacja Korista City. Krótkie włosy, waga, wzrost, data. No, chyba... A, tutaj jeszcze jest, dobra. Espinoza, dobra. A, w ogóle pieczątka, właśnie. Sprawdźmy sobie pieczątki, gdziekolwiek one są. Co, nie ma ich? Strykty. Ale ja chciałam... Dajcie mi tą pieczątkę, jaka ma być przy robocie. Aha, nie ma. Dobra. Wszystko się zgadza, także... Dalej. Siema, siema. Tranzyt. Wszyscy z tym tranzytem jadą. 2 tygodnie. No niby się zgadza, koleżanko. Dobra, okularów nie masz. Nie to, żeby to była jakaś zbrodnia, ale... W ogóle kończy mi się dowód osobisty i będę musiała go wyrabiać. Tak mi się nie chce tego robić. Dobra, zróbmy sobie tak. Okej. I jeszcze to sobie sprawdzimy, ale się zgadza raczej, dobra. Okej. Waga, wzrost, okej. Data, numer sobie zobaczymy. No to chyba okej. Dobra. Let's go. Nie ma czasu. Let's go. A 28 macie dzień hamburgera, także To jest zaszyfrowane. No masz, masz. Co to? Przepuściliście tylko jednego agenta. Nie zwyciężymy bez waszej pomocy. Kiedy nasz kraj się rodził, zakon pełnił tę samą rolę co dziś. Gdy nastanie kres tyranii, znów znikniemy. No dobra, ale ja nie wiem, jak ja mam ich rozpoznawać. Jak ja mam tych agentów rozpoznawać? Nie wiem, jak ktoś z was wie, to niech mi napisze w komentarzu, bo nie wiem, jak to tutaj robić, żeby było dobrze. Bo ja bym właśnie chciała pójść razem z tym zakonem, ale no nie wiem właśnie jak ich rozpoznać, nie? Także to jest to. Ty w ogóle jesteś tutaj? Nie, nie macie. Także tak. Chyba że to wygoogluję, ale... Chociaż w sumie mogę to zatrzymać. Czekajcie. Ja sobie to zobaczę. A czy to nie jesteś ty? Chyba nie. Dobra. Okej, dobra. Ty potrzebujesz tylko do... Czekajcie, ja sobie jeszcze... Dobra, paszport jest. Obywatele, dowód. Okej. Data urodzenia się zgadza. Wzrost, waga, imię, nazwisko. No dobra, no to sobie możesz iść. Chociaż jeszcze tą pieczątkę powinnam sprawdzić, ale chcę wierzyć, że jest do... Miejsce wydania. A czekaj, czekaj, czekaj. A nie, myślałam. Już myślałam, ale nie. Dobra, Liliard, Lilian, Lao. Dobra, zgadza się. Proste włosy, 1,57 m, waga, ok. Data wydania. Dobra. Obristan. Wydanie. Dobra, ja sobie to sprawdzę. Chociaż albo nie. Albo nie, bo oni mi za nią chyba nie zapłacą. Dobra, to idź szybko i zobaczymy, czy miałam rację. Jak nie, to trudno. A kurwa, brak zgodności. Wzrost! Serio? Dobra, przynajmniej to nie jest... Nie odetnął mi nic z pensji. Ministerstwo Dochodu zajęło się wszelkimi uchybieniami. Wasze oszczędności nie zostaną zwrócone. No.
No dobra, ale stać mnie na wszystko. Także okej, no dobra, to idziemy dalej. Ministerstwa walczą o personel, potrzeba strażników i żołnierzy, konsolidacja i zmiany na granicy. Czy sieć kontroli jest wystarczająco szczelna? I don't know. 8 grudzień, 82 rok. A i w ogóle 22 jest dzień Pacmana, także jak... Co to kurde jest? Także jeżeli lubicie tą grę, to tak, to coś dla was. Dobra, dalej. Przejęło zadania Straży Pogranicznej. Jesteście teraz odpowiedzialni za kontrolę nielegalnych przekroczeń granicy? Dostarczony klucz zapewni wam dostęp do broni obezwładniającej, kiedy tylko podniesiony zostanie alarm. A dobra, pamiętam coś z tego wynagrodzenia. Otrzymacie nagrodę za każde udaremnienie nielegalnego przekroczenia granicy. Okej. Przyjrzyjcie się diagramowi na następnej stronie. Dobra, na dźwięk alarmu. Uzyskaj przyciągnijcie klucz do zamka. Gdzie jest ten zamek? Bo nie widzę go. Wybierzcie broń. Dobra, ja to pamiętam, że to było, znaczy teraz dopiero mi się przypomniało, że coś takiego było, ale albo jestem ślepa, albo co, ale nie widzę tego zamka. Także... Ten zamek chyba wyskoczy jak będzie jakaś sytuacja, pewnie tak. Dobra, tu idzie... Ty nam dajesz łapówki, tak? Okej. 5, 10. Okej. Ale mi się pewnie do dupy dobiorą za te łapówki. Czy to nie jesteś ty? Chyba nie, ale... Nie. Dowód, a gdzie masz... Gdzie masz paszport? Paszport. Tutaj trzeba to dać. Jest tutaj. Dobra. No, trochę się nie zgadza. Trochę bardzo nawet. Dobra. No coś się chyba nie zgadza. Dane zgodne? Serio? No to... No bardzo się zmienił. Dobra. Dobra, weźmy sobie wzrost w ten sposób. Dobra. Waga ok. Arstoczka, wschodniej Grestin. Tutaj imię sobie sprawdźmy. No dobra. Chyba się zgadza. Chyba możesz iść. Niech żyje Arstoczka. Następny.
Czekajcie, co ja tak cicho mam. Okej, chcesz być w Arstotzce rok. Coś z tą pieczątką jest nie tak. Coś jest ostro nie tak z tym. Ale gdzie to jest? Gdzie to było, żeby to sprawdzić? Żaluzje. Zezwolenie. Tutaj jest chyba, dobra. Zezwolenie na pracę. Nie, zgadza się. Dobra jest. A już myślałam. A ty kurde, dobra. Edward Grey. Waga, wzrost. Wzrost chyba okej. Wąsy ma. Dobra, bo mi się już tutaj miesza. Już mi się miesza wszystko. Tutaj będę tkwiła i tkwiła. Dobra. Dobra, chyba się zgadza. Idź, idź i nie wracaj. Następny. Z powodów medycznych. Nie macie wszystkich dokumentów, proszę. Potrzebny mi zabieg. Jest zakazany w Kolechi. Cóż. Proszę bardzo. Co, dostałam jakiś ten? Bez kary. No i bardzo dobrze. Dobra, kolego, ty chyba jesteś poszukiwany. Także tego. Areszt. Chyba sobie zrobię moje cappuccino wiśniowe. O Jezu. Się nie wyspałam dzisiaj. Dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj. Żadna nowość. Wróciłem. Ilu inżynierów spotkaliście? Potrzebuję mechaników. Aha. 20 czegoś tam. Kurde, o, jeszcze takie coś jest tam. Kurde, ziomek, no mnie normalnie udupią za te łapówki. Dobra, wzrost, no chyba się zgadza, no. Dobra, tutaj imię, data urodzenia. Dobra, no. Uznano, idź dalej. Następny.
Wyglądasz dziwnie, ale dobra. Już nie będę komentować twojego pięknego wyglądu. Arstoczka. Dobra, no chyba... Dystrykt auta. No, sprawdzimy sobie to. Sprawdzimy sobie to. Arstoczka. Jest. No, masz szczęście. Dobra, chyba się zgadza. Także możesz iść. Kurde, no jak rozpoznawać tych agentów? Nie mam pojęcia. Geodezja. Kilka tygodni. Miesiąc. No, zgadza się. O, dobra, dobra, dobra. Kurde. Co jest? Ej, jak ja to mogę... Kurde. No nie udało nam się. Skróty księgi zasad. Dobra, sobie kupimy. Incydent w Grestin obnaża słabość zabezpieczeń. Okej. Te zabezpieczenia to ja oczywiście. Nie zauważyłam, że ten celownik jest na górze. Witajcie. Słyszałem, że jesteście z Mirska. Dorastałem tam, ale nie było mnie tam od lat. To ciągle dziura zabita dechami, jak zawsze. Ha, ha, oczywiście, całkiem jak w moich wspomnieniach. Jestem Sergiu, miło was poznać. Dołożę wszelkich starań, by zapewnić... Aha, to jest żołnierz. Ten zielony, dobra. Okej, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Poszło wszystko raczej bezproblemowo. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Sorry za obsuwę w moich filmach i cóż, do zobaczenia w następnym.